Taki jego najsłynniejszy portret, który namalował, na którym namalował Dagny, to jest Zazdrość. To są dwie wersje tego portretu. Ona w czerwonej sukni i dwóch mężczyzn. I ten portret powstał już po tym, jak Dagny go rzuciła, bo
Bo to był krótki romans.
to z Munchem nie był znowu taki krótki, co to, to nie. Oni wyjechali do Berlina oddzielnie. Dagny pojechała do konserwatorium muzycznego, bo ona była bardzo uzdolniona muzycznie, by tam studiować w klasie fortepianu i rzeczywiście podjęła te studia, a Munch pojechał za nią poniekąd. I dlatego, że Berlin był wtedy na początku dziewiętnastego i dwudziestego wieku taką stolicą intelektualną, stolicą kulturalną, jeżeli chodzi o pisarstwo, o poezję, o pióro, tak jak Paryż był ukoronowaniem malarstwa, gdzie się troszkę później jeździło do Paryża.
Malarstwo.